Witam was, widzowie, w nowym odcinku z Gorilla Taga. Dzisiaj mamy update'cik Halloween, co był wcześniej, ale nie o Halloween, tylko o Super Infection, czyli te łapki. Także chodźcie zobaczyć ze mną nowy update. Także bez przedłużenia lecimy do filmu. A także najpierw Forest. O, tutaj mamy ten cały Super Infection. Ale to zaraz, to zaraz, to na końcu filmu. Teraz trzeba zobaczyć oczywiście kosmetyki. Oj, oj, oj. Dobra. Oczywiście mi laguje, jak wchodzę do Foresta. Widziałem, że pokazuje tam jakiś badge, który jest na tylko miesiąc. Chyba, że już tego badge'a 2000 kosztuje i to chyba jest gdzieś to jest to słabo. Może tutaj, a tutaj jest ten 6, 7. Ten badge mam. Obchodzi, chyba nas bardziej obchodzi Guardian Flashback. A Guardian, że jesteś tam dużo małpą, okej. Dobra, to najpierw. Dobra. Sprawdźmy kosmetyki. Słaby. A bo to mi przeszkadza. Jestem królem wszystkich małp. O! Slingshot. Przez tą kamerę nie mogę tego wziąć. Wypadł kamera. Nie mogę tego wziąć niestety, więc wam nie pokażę. Dobra, to... Okej. A to tutaj, to czarne. Oczy, ale nie mają jak ze Spooky. Czekaj, może tutaj jest.
Nie ma niestety tego, a chciałem wam pokazać, ale okej. Badge. Jeśli to jest ten badge, co kosztuje tyle, to I will be angry. No, to dźwięki wydaje. Duże jajko. O, a to można... Fajne. A bo to jest balon, no tak, ale taki... Fajne. Tego nie zobaczę. Nie wiem czemu. A także chodźmy zobaczyć Super Infection. Także... To. Najpierw zadanka. No i teraz brzmi tak. Ale wy chyba tego nie słyszycie. Ogólnie potrzebuję zbierać takie czerwone rzeczy, ale nie ma tego. Więc, <clears throat> bo to trzeba odblokowywać powoli, to może w osobnym odcinku. No ale tak. Mamy tylko to. I to można zrobić tak, bierz to tu. To tu. To tak. To jedno mi znikło. Oj, patrzcie. O, i mi też tutaj znika. Aha, bo można mieć tylko 3, a to kiedyś było można 4 mieć, dobra. Także lecimy do kosmo... Aha, i tutaj dodali barierę, no bo kto by się spodziewał. Ale tutaj tam też nie można. No, przemyśleli to, że nie będzie można tam. O nie, slippery walls. Oh no. Teraz czekaj, aż się załaduje. Nie! Wypycha mnie. No nie widzę, ja nie wrócę do tutoriala, niestety. No trudno. Ten co do Paybacksy zmienił. Chodź tu. Wsadziłem go tutaj, on znikł. Nie. Dobra, widzowie, w tym odcinku było tyle. Jeśli film wam się spodobał, zasubskrybujcie, zalajkujcie. I... Oj. I co? Widzimy się w następnym filmie. Cześć. Pa. O kurde.